Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie na karcie dnia oczywiście. I moi drodzy, oczywiście z lekkim jakby tutaj z mojej strony usprawiedliwieniem. Kochani, choroba. Choroba, która po prostu zmiotła mnie z powierzchni ziemi, przyszła w sekundę i tak naprawdę pozamiatała wszystko do tego stopnia, że ja nie miałam kontaktu dosłownie z nikim. Nie chcę za bardzo i za długo o tym mówić, moi drodzy, bo niełatwo mi się o tym mówi, tak? Dla mnie to jest wycięty z życiorysu przynajmniej za dwa tygodnie, gdzie ja tak naprawdę mało co pamiętam, co się wtedy działo, moi drodzy, co, co, co tak naprawdę się działo wokół mnie. Moje myślenie było bardzo płytkie, bardzo powierzchowne. Nie byłam w stanie chodzić, moi drodzy, cały czas leżałam i tak naprawdę co chwilę tak naprawdę spałam, tak? Więc naprawdę tutaj moje funkcjonowanie w tym okresie czasu było znikome. Yy, kochani, wracam do Was, dlatego że wczoraj odzyskałam więcej sił, yy, dzisiaj mam ich jeszcze więcej yy, i mówię sobie, dobra, no czas wracać na YouTube, oczywiście czas wracać na Magiczną Chatę. Yy, z tego miejsca również chcę bardzo gorąco podziękować wszystkim tym osobom, które znając sytuację, wiedząc, co się dzieje, wspierały mnie jak mogły, tak? To znaczy pisały do mnie. Ja oczywiście tych wiadomości nie odczytywałam, bo nie byłam w stanie, ale powiem szczerze, że po czasie, kiedy już moje oczy się otworzyły, kiedy tutaj już jakby mogłam funkcjonować, no to tutaj te osoby, które właśnie pisały do mnie jakieś tam wiadomości, kiedy ja sobie odczytałam po czasie, co tam pisały i w ogóle, i w ogóle, kochani, no jesteście przecudowni. Tutaj oczywiście mam na myśli Martę, mam na myśli Ewę, mam na myśli też moje najbliższe osoby, tak, których tutaj z imienia nie mogę wymienić, ale w każdym bądź razie one doskonale wiedzą, o kogo chodzi. Moi drodzy, więc bardzo, bardzo dziękuję Wam za to, że byliście i w jakiś sposób mnie wspieraliście, nawet Ewie, która już niemalże gromnicę zapaliła tutaj za mnie i gdzieś śmiać mi się bardzo chciało, że mówię hello Ewa, jeszcze ta gromnica za wcześnie, tak, jeszcze nie wijemy wianków, jeszcze sobie pożyję troszkę. Ale co nie zmienia faktu, naprawdę, kochani, bardzo gorąco Wam dziękuję. Odezwę się oczywiście do Was wszystkich na spokojnie. Dzisiaj zacznę tę, tą pocztę przerabiać, tak, wiadomości messengerowe oczywiście również. Um, do każdego z Was, kto napisał w sprawie kart czy czegokolwiek, oczywiście odezwę się po to, żebyśmy tutaj, no oczywiście byli w kontakcie. To nie jest tak, że ja o Was zapomniałam. Po prostu nie byłam w stanie funkcjonować, moi drodzy. Był nawet moment, że byłam wręcz nieprzytomna, więc musicie, że tak powiem, no po prostu mi to jakiś, w jakiś sposób wybaczyć. Moi drodzy, przechodzimy oczywiście zaraz do karty dnia, której bardzo długo nie było. Zobaczymy, jak dzisiaj moja witalność i te karty, słuchajcie, sobie poradzą. Mam nadzieję, że w miarę. Jest oczywiście karta porady i to są oczywiście przetasowane karty tarota, moi drodzy, i za chwileczkę zaczynamy czytanie.
No też cóż to dzisiaj za porada, moi drodzy? Hm. Wnieść do tej, do tej sytuacji miłość, moi drodzy. No co? No miłość, kochani, jest świetna, miłość jest um, mega, tym bardziej, kochani, że mamy wiosnę. Ta wiosna nam przyszła, tak? A jak to zazwyczaj na wiosnę budzimy się do życia, słuchajcie, gdzieś tam się nam zachciewa um, zakochać, zachciewa nam się właśnie żyć, w jakiś tą, tą miłość wplatać oczywiście, słuchaj, w na, słuchajcie, w nasze życie. W związku z powyższym, w związku z powyższym, moi drodzy, no miłość jest tutaj jak najbardziej, słuchajcie, adekwatna, słuchaj, na to, słuchajcie, na to, żeby tutaj coś z tą miłością poczynić, porobić. W każdym bądź razie, słuchajcie, nie wiem, czego to się może czy, czytyć, tyczyć dla każdego z nas, ale bądź co bądź, do jakiejś sytuacji, kochani, która jest w tej chwili w waszym życiu, warto wpleść trochę miłości. Moi drodzy, nie tylko w związki, relacje. Czasami po prostu wystarczy odrobina ciepła, a nie chłodu czy dystansu w jakichkolwiek innych sprawach, tak? Nie wiem, zrozumienia drugiego człowieka, tak? Załóżmy. W jakichś sprawach stricte na przykład biznesowych, zawodowych również. Ocieplenia troszeczkę tego klimatu. W każdym bądź razie wnosimy do danej sytuacji odrobinę, kochani, miłości. Dobra, karta ląduje nam na stole, a my, kochani, lecimy i startujemy od baranka. Baranek w dniu dzisiejszym, kochani, ma kartę trójki mieczy, więc ewidentnie mi się tutaj pokazuje jakaś sytuacja, która może, kochani, wskazywać na to, że być może w dniu dzisiejszym jakiś smutek, być może chwilowy oczywiście, zagości w waszym życiu, kochani. Nie wiem, czym tutaj jakby, no, ukierunkowany. Poczekajcie, bo zaraz nam się tutaj kot właduje. Ostatnio mój kot bardzo uwielbia tutaj leżeć, zwłaszcza, kochani, na tym stole i, że tak powiem, tutaj sobie patrzeć na to, co robię, ale ona jest na tyle duża, moi drodzy, że podejrzewam, że kart byście już nie widzieli. Yy, dobra, a więc, moi drodzy, jakiś smutek, który może dzisiaj zagościć w ciągu dzisiejszego dnia u baranków, moi drodzy. To może być sytuacja taka, że może ktoś wam coś powiedzieć przykrego albo jakiegoś smutnego i to was tak troszeczkę gdzieś wewnętrznie może, kochani, zaboleć. Yy, Ale to też może być jakaś taka opcja wspominania jakichś pewnych rzeczy, które już miały miejsce i gdzieś wracania do tego właśnie tymi myślami, wspomnieniami i samoczynne, że tak powiem, to tutaj jakby sytuacje, które mogą barankowi no gdzieś wewnętrznie was po prostu jeszcze raz zaboleć, tak? Czy też sprawić, że będziecie smutni z jakiegoś powodu, tak? Bo to jest taki właśnie smutek, taka bolączka, moi drodzy, taka sytuacja, że coś tutaj wam doskwiera, emocjonalnie oczywiście, więc tutaj jakby, moi drodzy, spodziewajmy się chwilowego takiego, bym powiedziała dzisiaj, smutku w ciągu dnia. Co u byka?
Byk, moi drodzy, dzisiaj będzie wymierzał sprawiedliwość. Jakkolwiek by ona, słuchajcie, czegokolwiek ona by nie znaczyła, tutaj byk dzisiaj będzie prawił różnego <laughs> rodzaju, słuchajcie, nie wiem, morały, słuchajcie, jakieś wykłady, robił cudawianki, bo może taka sytuacja, kochani, być. Gdzieś tutaj będzie rozważał za i przeciw, będzie tutaj gdzieś wyrzucał kawę na ławę po to, żeby pewne sprawy omówić, które są naprawdę istotne, naprawdę, kochani, ważne. Być może, co niektórzy, jakieś sprawy urzędowe, finansowe, takie, słuchajcie, jakieś tutaj się Wam uruchomią i będziecie musieli tym się po prostu zwyczajnie zająć. No w moim przypadku z całą pewnością mam mnóstwo maili, mam mnóstwo, słuchajcie, wiadomości, które, z którymi będę musiała się teraz zacząć um, uporać oczywiście. Ale słuchajcie, co niektórzy zwyczajnie będą chcieli tutaj jakichś rozmów, będą chcieli takich właśnie, słuchajcie, jakichś dyskusji w prawo, w lewe, w prawo, w lewo. Gdzieś być może co niektórzy będą musieli się zmierzyć z jakąś prawdą, moi drodzy, i osądzić, załóżmy, daną sytuację. No bądź co bądź, słuchajcie, sprawiedliwość dzisiaj po stronie byka. Bliźnięta. <clears throat> Bliźnięta, kochani, dzisiaj srogie. Dzisiaj bym powiedziała, jeżeli to jest wasza karta osobowa, to będziecie dosyć srogie, dosyć analityczne, dosyć chłodne i takie jakby obmyślające pewnego rodzaju plany i strategie, moi drodzy. Nie będziecie dzisiaj przystępne, nie będziecie dzisiaj, powiedziałabym, ciepłe i skłonne do jakiejś serdeczności, raczej do takiego zarządzania. Jeśli ta karta nie oznacza was, to na waszej drodze, moi drodzy, dzisiaj może stanąć jakaś kobieta z bardzo ciętym językiem, bardzo nieprzystępna, bardzo jakaś taka zasadnicza. Względnie może to być jakiś urzędnik, prawnik, adwokat, moi drodzy, ktoś, kto sprawuje takie, powiedzmy, stanowiska, oczywiście w pracy zawodowej, takie ostre, konkretne, takie, z którymi nie ma co nawet dyskutować. Nie wiem, o co tutaj może chodzić, ale albo jakaś zwyczajnie kobieta, słuchajcie, która po prostu jest na was cięta, nieprzystępna i chłodna. Co u raka? U raka, moi drodzy, miłość. Miłość wisi w powietrzu i tutaj nie ma to tamto. Widać ewidentnie tutaj sytuację, w której po prostu gdzieś będziecie być może z waszymi partnerami, partnerkami bardzo pięknie się dzisiaj dogadywać i okazywać sobie miłość i te uczucia. Względnie, moi drodzy, bardzo fajne porozumienia pomiędzy ludźmi w ogóle, tak? Mogą to być porozumienia biznesowe, gdzieś tam na tle zawodowym oczywiście, kochani, czy też tudzież z jakimiś ludźmi, nawet typu kolega czy koleżanka, ale gdzie bardzo dobrze będziecie współgrali, myśleli podobnie, chcieli tego samego, dogadacie się w jakimś temacie. Więc tutaj raczki bardzo pięknie i pod kątem miłosnym, i takim pod kątem dogada, dogadania się z kimś. Lwy.
U lwa, moi drodzy, dzisiaj pole do działania. Macie królową buław i oczywiście, jeżeli to jest wasza karta osobowa, moi drodzy, energii do, i zapału do wykonywania dzisiejszych działań wam nie, zabak-, nie zabraknie. To jest taka sytuacja, w której mam energię, chcę działać, jestem piękna, jestem cudowna czy cudowny, idę naprzód, działam i po prostu wykorzystuję ten potencjał. Um, ogólnie, jeżeli to nie jest nawet karta osobowa, moi drodzy, to w ogóle karta pokazująca działanie. Przede wszystkim to, że mamy zapał i energię do działania. Panie mogą się dzisiaj wyjątkowo podobać jakimś mężczyznom, czy też mężczyźnie, który będzie bardzo skupiał swoją uwagę dzisiaj na, no na was. Dobra, co u panny? Hmm. Panna, moi drodzy, dzisiaj taka troszeczkę, powiedziałabym, odsuwająca się od ludzi i teraz tak, możecie to zrobić same, bo tak czujecie i potrzebujecie. Potrzebujecie dzisiaj chwycić oddech, potrzebujecie odsunięcia i przemyślenia sobie pewnych spraw. Względnie czujecie tą samotność, czujecie izolację od osób pewnych, bo pewne osoby nie piszą, nie dzwonią, nie przychodzą. I panna na przykład poczuje dzisiaj taką właśnie samotność. Więc moi drodzy, nie wiem, w którą stronę. Czy to bardziej to, że wy tą samotność odczujecie, czy to, że będziecie miały potrzebę taką, aby tą, tej samotności troszeczkę łyknąć, tak? Czyli odsunąć się od gwaru, od towarzystwa, bo trzeba coś przemyśleć. Słuchajcie również dzisiaj mądrych rad czy mądrych wskazówek, moi drodzy, bo być może jakaś osoba, osoba niekoniecznie od was starsza, ale przede wszystkim mądrzejsza do, czy doświadczona życiowo może nam naprawdę dać wam dzisiaj cenną wskazówkę, która będzie dla was drogowskazem na następne dni. Waga. Moi drodzy, waga ma dzisiaj kartę piątki kielichów, a to jest taka karta mówiąca o jakimś chlipaniu, <laughs> moi drodzy, nic z niewiadomych powodów, słuchajcie, do, znaczy płakaniem nad takim rozlanym mlekiem, chlipaniem nad tym, co już było, co się skończyło, co nie poszło tak, jak powinno. Być może będziecie prowadzili jakieś rozmowy z jakąś osobą właśnie o pewnych rzeczach, które nie do końca powiedzmy były fortunne i źle się potoczyły dla was obojga, bo też taka, słuchajcie, sytuacja z tej karty może płynąć. Będziecie również może być może użalały się troszeczkę nad swoim własnym życiem, czy użalały się nad swoją pozycją, nad tym, jak te życie wasze się toczy. Ale słuchajcie, gdzieś z boku jest osoba, która ewidentnie pokazuje wam, że to nie jest wszystko stracone, że jeszcze macie piękne i zajebiste możliwości, kochani. I ona trzyma te dwa kielichy, żeby wam je wręczyć i powiedzieć, dobra stary, spoko, czy tam stara. Te trzy kielichy się oczywiście poprzewracały, ja wiem, że miałeś tam, czy miałaś tam ciulowe życie, ale to nie oznacza, że to życie jeszcze nie może być piękne. Bądź co bądź waga, moi drodzy, dzisiaj może gdzieś wracać do jakiejś rzeczy, do takiego porozlewanego mleka, niepotrzebnie. Skorpiony. <clears throat> U Skorpiona, kochani, dzisiaj jakieś spełnienie pewnego rodzaju życzeń czy marzeń, coś może pójść po waszej myśli, jakieś pewne wasze założenia, plany, koncepcje, moi drodzy, czy jakieś rzeczy, które macie tylko nawet na dziś do zrobienia, mogą po prostu potoczyć się tak, jak chcecie. Może was w jakiejś sprawie olśnić. A to jest taka sytuacja, o kurczę, dobra, już wiem, jak to zrobię, już mam pomysł, już mam koncept, tak? Więc być może, słuchajcie, nawet i tego typu um, historia może dzisiaj w waszych głowach zagościć, że nagle dostaniecie olśnienia, drogie skorpiony. Co u strzelca? <clears throat> Strzelec, moi drodzy, coś odcina. Nie wiem co, ale możecie odcinać pewne rzeczy definitywnie. Przede wszystkim te, które wam już nie służą i które wy wiecie, że nie mają rozwoju, nie mają jakiegoś, jakiejś przyszłości, tak? Wy wiecie, że coś po prostu nie idzie tak, jak chcecie i być może co niektóre strzelce stwierdzają, po cholerę ja się z tym wszystkim szarpię, męczę i definitywnie odcinają, moi drodzy, tutaj jakieś, powiedzmy, takie toksyczne i jakieś nierozwijające się sprawy. Ale też jednocześnie, moi drodzy, wdrażają w życie jakiś pewien plan, którego będą chciały się trzymać. Bo as mieczy to jest taka sytuacja, biorę miecz, jestem wojownikiem, zadziałam, zrobię to. Więc całkiem możliwe, że te plany będziecie, kochani, dzisiaj obmyślać. Koziorożec. <clears throat> Koziorożec załamany, słuchajcie, jakaś deprecha może wam dzisiaj wejść na łeb, moi drodzy, bo macie dziewiątkę mieczy, a więc kartę mówiącą definitywnie o jakimś zamartwianiu się, o jakimś smutku, o jakimś, nie wiem, strachach, lękach, moi drodzy, tego typu klimatach. Coś wam wyraźnie nie daje spokoju i wy się tym cholernie przejmujecie, tak? No w każdym bądź razie tak ta karta się objawia, to jest bardzo często też taka karta naprawdę wpędzania się samoczynnego w stan depresji. Moi drodzy, nie róbmy tego, bo z każdej sytuacji jest jakieś wyjście, tylko trzeba po prostu na chłodno pewną sprawę przekalkulować. Bądź co bądź, koziorożec załamany jakąś sprawą i przerażony jakimś klimatem. Yy, wodnik. U wodnika, moi drodzy, dzisiaj e, powiedziałabym jakieś niejasności i mogą też wystąpić lęki, mogą też wystąpić obawy. Możecie tutaj troszeczkę, moje drogie wodniki, mieć za taki śmiecony umysł i nie bardzo wiedzieć, jak wybrnąć z jakiejś rzeczy, z jakiejś sytuacji. Możecie niejasno i nieklarownie myśleć, moi drodzy. E, Możecie również bawić się w jakieś manipulacje, słuchajcie, w jakieś zatajania pewnych rzeczy, albo ktoś coś będzie zatajał również przed wami, moi drodzy, bo to działa oczywiście w dwie strony, nie wiem, w którą stronę bardziej pójdzie, ale macie kartę księżyca. Możecie również też za czymś tęsknić, moi drodzy, bo być może takie tęsknoty u wodnika się również uruchomią. No i moi drodzy, rybki. U, a u rybki, słuchajcie, diabeł. Diabeł to jest wachlarz możliwości, moi drodzy, począwszy od zdenerwowań, wkurzenia się, słuchajcie, lęków, obaw, moi drodzy, w sytuacji, powiedziałabym, również takich stricte namiętnościowych, moi drodzy, manipulacyjnych, a nie wiem, diabeł ogonem nakrył, czegoś nie znajdziecie, moi drodzy, bo też tak może być, diabeł pomiesza szyki, coś nie pójdzie zgodnie z planem. Tutaj naprawdę, moi drodzy, jest wachlarz możliwości tego, co diabeł, jakie psikusy nam dzisiaj może, że tak powiem, zrobić. Więc tych psikusów dzisiaj, drogie ryby, po prostu się spodziewajcie. Czy w stronę pozytywną, czy w negatywną, no to już jest osobna bajka, ale bynajmniej jakichś psikusów, które diabeł może Wam dzisiaj zafundować. Skarby, tyle ode mnie na ten moment. Będziemy oczywiście wszyscy w kontakcie i raz jeszcze Wam wszystkim dziękuję, tym osobom, które wiedziały, za Wasze wsparcie, moi drodzy, i pozdrawiam całą resztę i życzę Wam przecudownego dnia. Buziaki.